Siema, dziś zapraszamy Was na
Nasz wypad. Zaczniemy od takiego nęcenia kukurydzy. Konopie, pęczak.
z Targeta,
No, a taką mamy zanętę.
z Fiskara, wanilia.
No, wanilię. A tak wygląda. Lecimy teraz z tym. Nie wiem, czy całą? Całą, nie? Przysypiemy trochę. Tu. Będziemy tym nęcić. A tamtym będziemy próbować pozyskiwać rybę. Wysuszymy trochę, to będzie łatwiej. Dobra, dolejemy, bo przesadzimy, a nie mamy zanęty. Te robaki mrożone to nie są pierwszej młodości.
Coś tam jeszcze jest, nie?
No.
No, dobiję do smaku do rybek.
To mamy pinki. To mamy takie, jak to się nazywają? Rubinowe.
Ta, rubinowe.
Takie pinki.
Mhm.
Tam mamy białe, a tu mamy normalne zwykłe. Nie? O. O, i będzie. O, zeszło. Zobacz. Bo zaczynają się bąble spławiać.
Tak jest coś tam chyba, siedzi. Ale to jakiś mały.
Przy takim upale. Powolutku, malutki haczyczek jest powoli.
Jest.
Zdjęcie?
Taki gigant.
No.
Dobra, spadł mały.
No to ci duże.
Czekaj, jeszcze przejdę z tej strony.
No i chyba jednak coś większego.
Czekaj, wezmę podbierak. Ale faluje powolutku. Bo mały haczyk.
Dlatego mówię. Jaki? 14?
14 haczyk jest powoli.
Ej, kij to wszystko zamortyzuje.
Nie, ale to szkoda, wiesz, przepłonu.
A.
Ja podejdę, żeby bliżej było. Powoli. Dobra, i tylko kijem. O, duże coś. Powoli, bo duży jest. Dobra.
Kurde, ale masz piękną rybkę. Ło, mula. Mula.
Gdzie tam łopatę mam?
Tak?
Mhm.
Janek bierze, bierze. Zacinaj ją, dawaj. Zacinaj.
Siedzi?
Trzymaj tele, trzymaj tele.
Siedzi, no jak nie siedzi?
Trzymaj wędkę i siedzi.
Może ci podebrać? Podebrać ci? A, to niepotrzebny podbierak. Nie, niepotrzebny kamień.
Można porównać tego a tego.
Mhm. Wow.
Zobacz. Porównaj leszcza a leszczyka. Muszę wypychać wziąć.
Mały? Pokaż się. Patrz. Patrz tu. Tak.
Miarkę mam.
Łobuz.
Buźkę pokaż. No, o, no, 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 no.
Ładny łobusik.
Ma.
Teraz Jasio pochwal się swoim sukcesem.
Ten ma 24.
A czekaj, tak na równo jakiś.
24. Czekaj, odsuniemy. A ten ma
Mały ci ucieka. Uważaj. O, już uciekł.
55 cm.
O.
50, 56.
Dwa razy tyle.
56.
Co nie od razu?
No. Już wyjąłem.
A odpiję tę swoją, pokaż mam ci do kamery prowadzę.
No, mama, zobacz, zrobiłem ci Kamilowi.
Mhm.
Dobra, rzucaj. No. Daj tu w prawo do mnie.
Mówię, że gówniak. Mówię, że gówniak się chlapie.
Wypiąłeś?
Nie, puść mnie, puść mnie.
No możemy.
Bawi, bawi.
Odpiąć ci tę rybę?
Odpinaj tą rybkę małą. Na kukurydzkę.
Kukurydza i zobacz, tu była kukurydza. Nie? Tu.
Mhm. No.
To były pinki.
Kurde.
Kija poła. Taki zestawik sobie zrobiliśmy na leszcza. O tak, tu mamy koszyk krótko. Tu i taką, o, pod metodę, nie?
No. Mhm.
Dobra. Mierzymy go.
Jak masz miarkę, możemy.
50.
No, mówię, że nie będzie większy.
50.
No właśnie tak myślałem, że nie będzie większy.
Dobra.
Dobra, jest.
Swojej rybie.
Jest do wody. Tego malucha dzisiejszego.
Spuścimy go do przodu. Tam nęcone w tym miejscu za tym białym śladem. Tam, o, widać jak tam ryba żeruje w tę kukurydzę, żeśmy zanęcili. Widać, nie mogę bliżej przybliżyć, bo nie ma ujęcia.
W procesie montażu mogę bardziej.
Tam dalej, za tą białą plamą, tak jak tu, o, idzie tak jakby ta strzałka i tam taka plama jest. Tam ryba nam żeruje, stamtąd żeśmy leszcze wyjęli. Kukurydza, rzepik, konopie, tak? W tej zanęcie.
Bez rzepiku.
Bez rzepiku? No to nawet, no konopie, kukurydza. Taka zalewa i trochę tam jest zanęty, tak? Słodkiej.
Cześć, witamy was już po łowieniu.
Parę leszczyków wpadło, parę brań. Przy takim upale to tak dobrze, nie? Jak myślisz?
No, potem fajne leszczyki też padły, tak? Były dwie pięćdziesiątki, był jakiś mniejszy leszczyk.
No. No.
Coś tam się udało połowić.
Ryba chodzi po wierzchu cały, taki widać.
No, tam ryba przed nami chodzi właściwie tak w rogu. Po wierzchu chodziła cały dzień. Co podnęciliśmy, też jakieś obcierki co chwilę są właściwie, nic poza tym się nie dzieje.
No jest ryba w łowisku, ale po prostu nie współpracuje z nami. Nie chce po prostu w ogóle żerować, no, przy takim upale.
Już obecnie jest tak dość, powiedzmy, że ciemnawo, jeśli popatrzymy na zbiornik, wy raczej tego nie będziecie widzieć, no bo
Tam już się robi ciemno, jest 21.
wiadomo, że jednak kamera trochę to rozjaśni ten obraz, więc aż tak ciemno nie będzie.
21:20, nie? No troszeczkę. Posiedzimy jeszcze chwilkę, jak je poskładam, graty pochowam.
Mamy nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zachęcamy tutaj do subskrypcji, łapki w górę,
No, łapeczka.
komentarz w tym odcinku, a także udostępnijcie go znajomym. A my widzimy w odcinkach na kanale. Siema!